Hej, słuchajcie, witam Was ponownie w Waszej ulubionej serii, a mianowicie Włosomaniaczka ocenia włosy widzów. Do powrotu serii natchnęło mnie oczywiście więcej czasu, jaki mam i jaki mogę poświęcić właśnie na tą serię. No właśnie oczywiście to, że uwielbiacie po prostu właśnie tego typu filmy. No i też spotkanie i wspólna nagrywka z Julią Kosterą, na który film oczywiście koniecznie zapraszam, w którym w sumie zrobiłam takie włosomaniaczka ocenia pielęgnację innej osoby, więc no tym bardziej już poczułam, że się za tym stęskniłam. Także słuchajcie, na razie nie przyjmuję nowych zgłoszeń, na razie nadrabiamy jeszcze te z poprzednich edycji i będziemy robić właśnie sezon 10-odcinkowy i w pewnym momencie, jeśli można będzie znów nadsyłać zgłoszenia do tych serii, to po prostu dam Wam znać. A jeśli potrzebujecie standardowo dobrania kosmetyków z Na Piękne Włosy, to zawsze jest mail poradowy, czyli porady@napieknewlosy.pl, gdzie możecie według wzoru z zakładki dobieramy produkty w sklepie napisać maila i po prostu dostać dobór kosmetyków od całego naszego zespołu, więc jak najbardziej to jest do dyspozycji, a tutaj no tylko ja oceniam Waszą pielęgnację. Także lecimy od pierwszej osoby i pierwszą osobą w dzisiejszym odcinku jest Sylwia. Włosy wielokrotnie rozjaśniane, farbowane, obrywane końcówki, niezabezpieczane, myte czym popadnie. Od stycznia 2020 zaczęłam przygodę z Tobą, czyli już wychodzi ponad rok tak ładnie. W miarę świadomą pielęgnację, w lutym podcięte końcówki. Odkąd stosuję serum i oleje na końcówki mniej się rozdwajają, a u mnie był to duży problem. Borykam się ze swędzeniem skóry głowy, tu się domyślam, no bo w sumie czego innego. Uprawiam dużo sportu, więc włosy są w grupie podwyższonego ryzyka. Aha, czyli tutaj, jeśli chodzi o sport, to oczywiście włosy są bardziej narażone na uszkodzenia, no i też być może właśnie to swędzenie, czyli no jeśli pocimy się i nasza głowa się poci, no to skóra głowy też może bardziej swędzieć. Chociaż nie jest do końca tak, że musimy o wiele częściej myć, uprawiając sport, ponieważ taki pot fizjologiczny nie jest jakby takim złem ostatecznym dla skóry głowy, dla włosów. Jeśli Wam jakby nie przeszkadza to, że macie spoconą głowę i myjecie częściej o jeden dzień, to okej, nie musicie jakby natychmiast myć po prostu po ćwiczeniach, więc jakby żeby ktoś też nie pomyślał, że jest to jakieś coś strasznego. Jeśli chodzi o pielęgnację, to widzę tutaj no sporo produktów i sporo fajnych. Widzę na przykład żel Cerco, czyli taki żel wysokomocznikowy do złuszczania skóry głowy. On jest super, ale oczywiście no, warto też spróbować jakichś innych peelingów, być może też się jakoś lepiej sprawdzą, bo tutaj no, mamy to keratolityczne, złuszczające działanie mocznika w wysokim stężeniu, no a Wiadomo, różnie, różnie może to podejść różnym osobom. Inne peelingi, na przykład jak zaproponowałam gdzieś w którymś z TikToków, czy Radical, czy Element, czy na przykład Bandy, to jak najbardziej są to produkty do wyboru. Tutaj widzę szampon, ten taki, że tak powiem, jakiś agafiowy. I tutaj no potencjalnie oczywiście ICMsy, czyli standardowo te długie konserwanty na M na końcu składu, domyślam się, że tam są, więc tak samo właśnie ta jajówka z babuszki. Przy problemie swędzenia skóry głowy spróbowałabym odstawić. Oczywiście to nie musi być przyczyna, bo przyczyną no, może być wszystko inne, może być też jakiś problem ze skórą głowy, który wymaga pomocy dermatologa, ale tak na pierwszy rzut oka to może być to. Jeśli chodzi o długość włosów, to tutaj czy są jakieś proteinki? Bo wiecie, zawsze mi tych proteinek trochę brakuje. O, widzę winogrona keratyna od Anwen. Może tutaj w szamponie Sylveco właśnie te roślinne jak najbardziej. Aha, i jest zielona herbata, okej, bo tak myślałam, czy roślinne jakieś są. Oczywiście tutaj na długość można by spróbować podziałać ziołami, bo od razu mi te włosy się kojarzą, że kasjowałabym. Także tutaj no kasjowałabym i myślę, że one mogłyby być bardziej sypkie i mogły z czasem by się zacząć bardziej taflować i mieć większy blask. Tak z grubsza patrząc, to tutaj kosmetyki są jak najbardziej ok. No jedynie co właśnie tu bym dorzuciła ziółka i może na skórę głowy na przykład maseczka z nim, czyli z miodli indyjskiej, bo to może też po prostu pomóc i być może takim lekkim być peelingiem mechanicznym. Tylko to są dosłownie no drobineczki po prostu z rozdrobnionych, chciałam powiedzieć spulweryzowanych liści, ale wiecie to... Rozdrobnionych, zmielonych, o, zmielonych. Chociaż w sumie to jest chyba pulweryzacja, jak jest na przykład w Fitofilosie, bo oni mają dobre te technologie, więc po prostu malusieńkie drobinki liści, które no trochę jak tam potrzecie, to one Wam złuszczą, ale to nie jest coś takiego drapiącego, więc właśnie też jest to spoko opcja. Tu ten Baby Dream, czy co to jest takie koło Squeakiego leży? To jedyne, nie wiem co to jest, ale tak reszta, że tak powiem, prawilnie, no i tak jak mówię, eliminację tutaj bym spróbowała, a reszta super i na pewno te włosy są jakby na dobrej drodze, końcówki widać, że są ogarnięte, podcięte w odpowiednim momencie, także okejka i lecimy dalej. Rita, o, widzę tu ładne kręciołki i czy tutaj henna wjechała, no zaraz zobaczymy. Od zawsze mam włosy cienkie, falowane, czasem nawet kręcone, ale nie chcę iść w stronę bardzo mocnego skrętu. Zależy mi na tym, żeby zapuścić włosy, a łamią się i wypadają. Dawniej miałam ich dużo więcej. Hennuję od ponad roku, po tym jak odhodowałam swoje włosy. Jestem ciekawa Twojej opinii. No włosy piękne, widać bardzo już tę taką właśnie nadbudowaną, nagromadzoną hennę, bo różnica jest właśnie, czy tutaj mamy odrost taki bardziej ognisty, liskowaty, czy dalej mamy taki wręcz kolor już w bordo, w wiśnie wpadający. Więc no pytanie, czy chcesz właśnie dalej budować kolor, on wtedy może iść wręcz w brąz. I oczywiście henna może Ci pomagać nadal te włosy dociążać i doprostowywać. Tym bardziej widzę, że zakwaszasz amlą, więc ja się domyślam, że to jest właśnie taki cel, żeby one były i ciemniejsze, i bardziej dociążone. No i amla też bardzo fajnie wpływa czy na skórę głowy, czy na długość włosów, no jest to super ziółko. Także jeśli chodzi o hennowanie, to propsuję. Jedyne, co mnie tu dziwi, to właśnie obecność tej kasji, bo skoro jakby no widać, że tę hennę bardzo mocno budujesz, to czy przypadkiem to nie jest ta pułapka, że ona Ci się nadbudowuje na długości, a Ty chciałabyś mieć jaśniejszy odcień. No wtedy niestety nic, tylko rozjaśnić, to wiadomo, ale no właśnie tak mnie zastanawia ta kasja tutaj jedynie, jaki jest cel, czy po prostu co jakiś czas lubisz sobie przelecieć kasją i w ten sposób. Dobra, jeśli chodzi o kosmetyki, wydaje mi się, że bardzo, bardzo spoko. Nie widzę tutaj oczywiście żelu, widzę tylko chyba Cantu Aktywator, czyli jakby BS, ale skoro nie wydobywasz typowo skrętu, to właśnie to jest taki fajny pomysł, żeby używać właśnie BS-ów, tylko bez tego domknięcia, bez tego maksymalnego utrwalenia żelem. A jeszcze mam taki pomysł, że może pianki tutaj by były rozwiązaniem. Jakieś takie, czy po prostu jakaś Nivea, czy jakaś Not Your Mother's, czy jakaś inna pianka po prostu, czy nawet Sayosa, ona jest akurat nie CG, tam jest chyba silikon czy coś. Ja jej używałam, to jest, ona się tam z Flexem nazywa, Syoss Flex, na pewno jest tam też chitosan w składzie. Więc może taka pianka? No tak właśnie coś sobie myślę. Jeśli chodzi o kosmetyki, to bardzo fajny zestaw. Tutaj oczywiście widzę też w poprzednim, oczywiście hairfoodzik musi być, tutaj też standardowo hairfoodzik, to po prostu bez tego nie ma włosomaniaczki. <laughs> Także jest i on, ale bardzo dobrze, bo jest zrównoważony. Oczywiście emolientami, tutaj akurat z Planety Organiki i proteinami, czy jest zrównoważony, czy nie widzę tu protein. A no właśnie, chyba nie widzę tu protein, więc tak jak ja zwykle mówię, warto jakieś proteinki mieć. Tutaj bym się zastanawiała właśnie nad roślinnymi, czyli czy jakaś zielona herbata od Anwen, czy jakaś Oatmeal z Hairtaila, czy co tam ma jeszcze roślinne, z Phytophilosa, ten balsam Leggero, dobrze ja to czytam, Leggero po włosku, mam nadzieję, że dobrze, że to chyba znaczy, że lekki, wiecie, jak coś tu źle gadam, to mnie poprawcie, ale on ma też proteiny roślinne, co bym właśnie tutaj zaproponowała. Widzę Wake It Upa od Anwen jako jakaś forma peelingu skóry głowy, a jeśli chodzi o zapuszczanie, no to widzę tutaj oleje do masażu skóry głowy. Zastanowiłabym się oczywiście nad czym? Nad wcierką. Wcierka jakaś tutaj by mogła pójść.
Pytanie właśnie, dlaczego wypadają, bo jakby w kosmetykach nie widzę tutaj żadnego powodu, dlaczego by miały wypadać, więc oczywiście zawsze jak jest taki problem, to badania i tak dalej, czy na przykład też oczywiście spożywamy odpowiednio dużo tłuszczy w diecie, tego typu rzeczy zdrowotne, gdzie no, ja nie doradzę, więc warto rozkminić tę przyczynę. Tutaj oczywiście, wiecie, też nie chcę jakiejś tutaj demonetyzacji, ale ogólnie mamy, że tak powiem, sytuację, wiecie, ogólnego, powiedzmy, że więcej osób choruje, no i właśnie konsekwencją tego przechorowania może być zwiększone wypadanie. Warto się tutaj pochylić. Wiem, że Ewa Mazurek teraz na Instagramie dużo o tym pisze. Ja też poruszam już ten temat, ponieważ sama uważam, że trochę u mnie ten problem też występuje, chociaż ja i tak mam dużo włosów, wiecie, ale zauważyłam zwiększone wypadanie. Chociaż to mogło być jeszcze z czasów przed, ale dobra, nieistotne. W skrócie, dla Rity tutaj moja propozycja jest taka, żeby wcierki być może albo zamiast tych olejów do skóry głowy, albo no, w połączeniu, bo olej też rzadziej będzie zastosowany niż wcierka. I wcierka jakaś bez alkoholu na początek, na przykład któraś z satw, czyli na przykład właśnie henna amla lub z nowych kozieradka, bo czemu by nie? Ale włosy przepiękne i widać, że już naprawdę zaopiekowane. Kolejna osoba, Ania. No i tu mamy naprawdę bardzo zadbane włosy, rozjaśniane z tego co widzę. I w ogóle ja tu widzę, że one chcą. Nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, że one chcą. Spróbowałabym, czy one chcą, ale zobaczmy, co Ania pisze o włosach. Zaczęłam się interesować świadomą pielęgnacją na początku kwietnia 2020. No, czyli to też już rok będzie. Po obcięciu 20 cm włosów. Największy problem mam z puszeniem się włosów, brakiem efektu lśniących, gładkich włosów. Często się strączkują, szczególnie po prostownicy. Średniopory, nie używam suszarki. Prostownica lokówka 1-2 razy na miesiąc. Myję metodą OMO co 2 dni, olejowanie robię 1-2 razy w tygodniu oliwą z oliwek. Ja myślę, że tutaj wszystko jest ok. Jeśli chodzi właśnie o to olejowanie, o metodę OMO, bo widać, że włosy no, potrzebują dużo tej miłości kosmetyczno-metodowej, ale to, co widzę, że one chcą, przynajmniej ta część dolna wyżej porowata, bo na pewno wyżej, w sensie tutaj w tym rejonie one są już troszeczkę niżej porowate, więc no zobaczyłabym, co z nich będzie i to właśnie to często się strączkują mnie tak przechyla w stronę, że one chcą, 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 a jeśli nie wiecie, o co chodzi z tym, to zapraszam na film o tym, że one chcą się kręcić. Na pewno bym spróbowała tutaj wydobyć skręt, zobaczyła, co będzie. Widzę, że tutaj problemów ze skórą głowy nie ma, więc jakby nawet odpuszczę temat tych babuszek, odpuszczę temat tych różnych tutaj mocniejszych kosmetyków, no bo jest na przykład wcierka Banfi, ona jest no, dość mocna, że tak powiem, ale skoro skóra jest bezproblemowa, to okej, jeśli służy, git.
Jedyne, co bym tutaj spróbowała rozkminić, to czy nie jest za lekko. Znaczy piszę, że one się strączkują, ale jak dla mnie to nie jest strączkowanie z przeciążenia, tylko no dlatego, że one chcą się kręcić po prostu. Więc i tak bym spróbowała, powiedzmy, poziom treściwiej, czyli na przykład z Fitofilosa ta maska emolientowa z głożyną, ta Illuminati ją nazywam, ta Illuminante, Illuminante, tak, te włoskie nazwy, gdzie muszę ewidentnie tutaj popracować nad nimi. No i oczywiście herfudziki, kallosiki, to jest taki, wiecie, kanon włosomaniaczki. One są lekkie, owszem, jeśli jakby sprawdzają to ok, można je zawsze stuningować dodatkiem, czy nawet tej oliwy, którą używasz do olejowania, można właśnie tuningować maski odżywki. Pamiętajcie, żeby oczywiście oddzielnie nie dolewać bezpośrednio do opakowania, bo to straszne, może tam rozwalić tam wszystko i tam zepsuć. Te isany, ja jestem jak najbardziej na tak, żeby mieć właśnie dużo takich bazowców, bo tak jak mówię, no one się i tak zużywają, tak, po prostu w trakcie jakby życia musimy mieć dużo tych odżywek. Jakby co, to też w ostatnim filmie właśnie zestaw do 100 zł, taki za 100 zł startowy z Hebe, to tam też 3 produkty dałam, takie typowo bazowe. Ale no właśnie zawsze możemy je stuningować. Czy są proteinki? Są. Mamy tutaj w postaci tego Kalosa Keratin chociażby. No ale jakby pójść level wyżej z bardziej treściwymi produktami, to żeby te proteinki też były. Myślę, że warto. No i dobra, zobaczyłabym, najbardziej bym chciała zobaczyć wydobycie tutaj fal, jakby wyszło, bo one myślę, że chcą się falować. Okej, jeśli chodzi o Agatę, fajne, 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 ojejku. Nie wiem, z kiedy to są zgłoszenia, ale chcę je zobaczyć teraz i widzę super fajny minimalizm w ogóle w kosmetykach. Od razu pierwsze, co mi się rzuciło w oczy. Pamiętajcie, że naprawdę nie musicie mieć 1000 produktów, żeby dobrze dbać o włosy. To już jest nasza czwarta osoba, słuchajcie, zobaczmy. A nawet widzicie, ja się nawet całkiem wyrabiam, żeby było to 5 osób w odcinku, zobaczcie. Więc tu u Agaty widzę właśnie taki fajny set minimalistyczny. Możecie brać przykład zdecydowanie, bo zobaczcie, mamy humektantowo-emolientowego herfudzika, proteinową orchideę od Anwen, mocniejszy szampon i taki średnia moc w ogóle z Jołpa, świeża trawa. Jeśli on służy, to w ogóle git. Wcierka na porost, tu akurat Anyż Lukrecja z Satwy, BS w postaci kantu, no i olej kujawski. Wiecie, ja to zawsze gadam o tym kujawskim, w sumie nawet tam właśnie w filmie z Julią Kujawski musiał się pojawić. Sama zaczynałam od takich zwykłych olejów z kuchni, chociaż nie wiem, czy to jest kujawski jakiś inny, czy normalnie kujawski to jest słonecznikowy, czy rzepakowy, dobrze ja mówię? Obojętnie który z tych. Generalnie wszystkie są ok, także w ten sposób.
Przeczytajmy, co Agata tutaj pisze. Jest trochę lepiej, odkąd pozwalam się włosom kręcić. No właśnie i o to chodzi. Zaczęłam wydobywać skręt, tutaj wielkie brawa i ja jestem ciekawa po prostu, co teraz się z nimi dzieje. Były rozjaśniane u góry mój naturalny kolor. Tutaj widzę, że one mogą nieco mniej się kręcić, jak będą rosły, bo ta niższa porowatość, co właśnie poprzednio też była taka sytuacja. Mam wrażenie, że czegoś tu można dodać w pielęgnacji, żeby jakoś im pomóc. Mam dla Ciebie odpowiedź, dodaj mocniejszy, no dość mocny żel. Żel do włosów, który po prostu przepięknie zdefiniuje i jakby wyszlifuje jakby to aktywowanie skrętu BS-em, kantu aktywatorem. Domkniemy to żelem, jakby jeszcze po prostu trzeba te włosy ładnie pognieść z żelem, być może suszenie dyfuzorem, będzie też, wiecie, po prostu nabranie w dyfuzor, wysuszenie, bardziej utrwalające i podbijające skręt. Na pewno trochę skrócenie włosów też by podbiło skręt. Jeśli ktoś chce iść w wydobycie skrętu, to czasem łatwiej jest zacząć od podcinki, bo krótsze włosy się mocniej kręcą i często się ładniej układają. Ale to jest oczywiście też preferencja, kto jakie włosy woli. Nie mówię, że każdy musi ścinać, żebyście też tak nie pomyśleli. Obecna pielęgnacja. Olej raz w tygodniu na wodę z miodem, czyli typowo na podkładzik, emulgowanie hairfoodem. To jest super, zobaczcie, właśnie wykorzystanie też tej właśnie mniej treściwej, jakby tańszej maski do emulgowania. Super. Szampon na skórę głowy, znowu hairfood. Tutaj dodałabym właśnie coś może bardziej treściwego. Może być to nawet też z tego ostatniego filmu któraś z tych Gift of Nature, czy właśnie jakiś Phytophilos, czy właśnie jakieś HTC, czy właśnie jakaś emolientówka Anwen. No coś takiego, bardziej treściwego po prostu, żeby na przykład dwa razy tego Hairfooda nie lecieć. Rozczesuję grzebienie z szeroko rozstawionymi zębami. Tutaj można wczesywać szczotką typu paddle brush. To też powinno bardziej wtłaczać jakby odżywienie do włosów. Zmywam odżywkę, potem gniotę je z kremem Cantu i jakby dodać i później nakładam żel i dogniatam żel. To by było idealnie. Odżywka proteinowa raz na 5 myć. Może trochę częściej, zwłaszcza z czasem, czyli raz na 3 mycia na przykład. No, zobaczmy. Z wcierką dopiero zaczynamy się lubić. No to ciekawe jak teraz, ale bardzo, bardzo fajnie, właśnie bezalkoholowa taka, no te satwy właśnie, do których w ogóle nie wiem, czy wiecie, ja układałam składy i na przykład nawet te rysunki, jakby to są moje akwarelowe, ale dobra, nieważne, to one są super właśnie na początek z wcierkami, po prostu, żeby się oswoić. Włosy odsączam ręcznikiem z mikrofibry, nie trę ich. I tu drugie zdanie najważniejsze, nie trę ich, ale oczywiście mikrofibra jak dla mnie zawsze jest trochę jakby taka czepliwa do włosów. Ja osobiście nie do końca przepadam. Jeśli Wam służy, jeśli Wam się sprawdza, ok, ja wolę jakby gładkie, czy ręcznik gładki, czy koszulka bawełniana gładka, czy jakby mój Turban, taki co ja używam, on jest też jakby gładki, ale ma taką fakturę, strukturę, że po prostu więcej wody wciągnie, ale nie jest jakby taki włoskowaty, o, że tak to określę. Ale generalnie wielkie brawa za w ogóle wydobycie skrętu, bo widać, że to zrobiło robotę. I naprawdę minimalistyczny zestaw startowy, jakby jestem dumna po prostu. I ostatnia osoba, słuchajcie, o, widzę ładne włoski, Kasia. Jejku, normalnie jakbym widziała włosy Gabi z włosingu oczywiście i też z porad Gabi tam Wam też pięknie dobiera kosmetyki z Na Piękne. Kasia potrzebuje pomocy z włosami. Nie wygląda. <laughs> Są cienkie i łamliwe. Pomimo hennowania od roku oraz pielęgnacji kruszą się szybciej niż rosną. Zwłaszcza tył głowy mam widocznie u dołu przerzedzony. Nie dotarłam do tego, dlaczego tak jest. Czy jest szansa, że będę miała kiedyś długie włosy? Długość na zdjęciu to mój życiowy rekord. Ogólnie te włosy są naprawdę piękne, naprawdę jakby ta tafla, ta gładkość, cudnie. Widać, że henna wchodzi jak złoto, trzymaj się tego, jest bosko, ciekawa jestem, jak jest teraz. Jedyne, co bym właśnie zobaczyła, to szczotka. Boję się, że tutaj szczotka może być grana nie taka, jaka powinna być. Obojętnie jaką szczotkę używasz, spróbuj zamienić na zwykłego paddle brusha i bardzo delikatnie od dołu te włosy rozczesywać. Nie widzę też serum zabezpieczającego, więc to może być przyczyna. Widzę oczywiście hairfoodziki, gdzie mamy duet gliceryna-kokos. Za dużo kokosa na niektórych włosach może potęgować łamanie się. Być może spróbowałabym pójść w produkty, które zawierają jakieś takie naprawcze składniki, czyli na przykład moje z tą cząsteczką ceramidopodobną Rep Hair, albo w jakieś Olaplexy. To nie muszą być od razu jakieś drogie, pełnowymiarowe produkty, możesz sobie zamówić próbki, saszetki gdzieś tam, nie wiem, na Allegro czy gdzieś tam i po prostu sobie spróbować dodać takiego Olaplexu do nawet no, do tego nieszczęsnego Hairfooda, albo do tej Isany w sumie, jeśli to jest odżywka, bo nie widzę, czy to odżywka, czy szampon. No i sobie spróbować taki zabieg, bardziej jakby regeneracyjny, ale na pewno tutaj czesanie ja bym ostro prześwietliła. I henna tak, często, często henna, ale jeśli lubisz taki ognisty kolor, to oczywiście zakwaszana acerolką na wodzie destylowanej, albo w ogóle bardzo mało zakwaszenia i też nie odstawianie na za długo, żeby po prostu ta henna też nie dawała takiego efektu bardziej kasztanowego, tylko żeby był zachowany ten fajny lisek. Żeby go zachować, na przykład też bym dorzuciła Squeakiego do mycia, który działa chelatująco, ale to już tak dodatkowo. I główny problem tutaj to jest właśnie łamanie, więc zdecydowanie silikonowe serum, zmiana szczotki, najlepiej właśnie zwykła szczotka paddle brush.
Wczesywanie odżywek, oczywiście zabezpieczanie końcówek serum, co ja tam jeszcze powiedziałam? Redukcja powiedzmy tych kokosików i tych takich lekkich herfudzików, a może coś troszkę bardziej treściwego, ale też niekoniecznie ciężkiego. Na przykład tak myślę sobie o akacji od Anwen, o Be My Baby od Anwen, o na przykład mojej emolientówce Liquid Goldzie, o Merherze, czyli takie odżywki, maski bardziej treściwe, ale nadal nie ciężkie, żeby nie było przyklapu, wiadomo. Od góry i też jak zioła idą, to też będzie się samo trochę objętościowało. No i słuchajcie, mamy tutaj już wszystkie osoby, 5 osób dzisiaj, no niesamowicie w ogóle fajne włosy i też w sumie takie częściowo metamorfozy, na przykład jak z wydobyciem skrętu były, czy wiele osób już hennujących i od jakiegoś czasu śledzących świadomą pielęgnację i stosujących oczywiście też w praktyce, więc no serce się raduje, jestem mega dumna w ogóle z tych dzisiejszych osób, które tutaj się pojawiły. Dajcie znać, jeśli Wasze włosy były dzisiaj omawiane i jak sytuacja wygląda teraz, bo właśnie nie wiem z kiedy są właśnie te zgłoszenia. Tak jak mówię, dajcie mi znać, jeśli Wam się podoba ta seria, łapkę w górę, zostawcie suba, skomentujcie, żebym po prostu wiedziała, że dalej jest sens lecieć z tą serią. Ja ją osobiście uwielbiam, więc no mam nadzieję, że Wy też i że to jak często mi piszecie, kiedy to będzie, to faktycznie oznacza Wasze realne zainteresowanie. Także to, tak jak mówię, ja będę Wam dawać znać na bieżąco, kiedy można ewentualnie wysyłać nowe zgłoszenia. Na razie raczej się wstrzymajcie, ale tak jak mówiłam, porady na pieknewlosy.pl, tam możecie mieć dobrane produkty z mojego sklepu, także zapraszam oczywiście. Dzięki jeszcze raz za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!